Gotów.
Uwaga! Trafiony. Trafiony. Idziesz. Super.
<laughs>
Dobra. Piękny czas. 60-38.
No fajnie.
I ładne strzelanie.
Teraz zajmiemy się karabinkiem.
Tak. Dobra, sprawdzam.
Okej.
Ktoś klei? Ale ładnie, ta broń nie, ze względu na ten hamulec, kuchnia, możesz takie dublety walić.
Troszeczkę mniej kopię, no jeszcze mniej.
Takie dublety walić, że hej.
Proszę.
Celność dobra, co?
No, chyba tak. Ale nie, tu były alfy, tak? Czy nie?
Nie patrzyłem, nie nachyliłem, nie wiem jak było.
Tak, tu były piękne alfy.
Aha, no to super.
Fajny karabin po prostu, no. To masz te plastiki oryginalne, czy coś wymieniałeś w nim?
Znaczy plastiki?
Chwyt, kolba i tak dalej.
Nie, nie, to wszystko było.
Oryginał.
To tylko dokupiłem.
A.
Lunetę. Chyba jakieś szyny i ten, o, montaż, nie?
A to wiadomo, to ta policja to tak. Aha. No w sumie fajne, wiesz, jak on był w tej cenie, to jeszcze warto było go kupić, bo ile to 6 kawałek miał do niego dojść, tak?
Z ASG. 7 chyba 200 już.
A już 7200 nawet, no. Fajny cholera, no ale...
Ale wydębiłem za 500 przyrządy Magpula jeszcze takie, wiesz, flip-upy.
No. A, dobra, na razie będzie ten.
Co następne?
Teraz nie ma w ogóle tych DI.
Ja wiem, nie ma w ogóle, bo to wiesz, w ogóle ceny są
No.
60-38.
takie, wiesz, że koszmar jest, no.
No.
Dlatego wiesz, ja kupiłem to mówię, bo zobaczymy, jak tam będzie z tymi aerami.
Ile punktów karnych?
Półtora.
A patrzę na stronach amerykańskich, to MP mają dosyć dobrą opinię, więc mówię, dobra, zanim się rozleci, to jeszcze mi, wiesz,
Wow.
61,
Nie, Smith & Wesson to wiesz, to jest standard chyba taki, wiesz.
postrzela trochę. No, dlatego. Ta, no. A zwłaszcza, że mu dorobili klapkę i dopychasz, mówię, wygląda jak AR, można kupić.
No ten przecież muci z Norinco nawet, no co.
No tak, no.
gorzej. Oj.
Narzeka na niego?
Nie.
No.
60.